Okej, i teraz sobie pomalujemy usta.
Раз, два, три, танцуют все. Новая Е А А от К Ф Д. Пиздец.
Kolejny odcinek z wyciskania. Ja nie wyciskam, ale są ze mną Chudy Tomek i Piotrek, którego znacie z pierwszych odcinków, jednych z pierwszych odcinków z wyciskania. Chyba na Bench Press Party też byłeś, nie? W koszuli. No, także dzisiaj będą testować ruską turbinę. Ty robisz, Piotrek, koszulę? A turbinkę spróbujesz? No, czyli turbinka pięćset kilo, lecimy. Dobra, rozgrzewka trwa. Tomek się aktywuje na telefonie. Schował go szybko, żeby nie było widać, bo pisał z jakąś dziewczyną, a nie chciał, żeby jego dziewczyna widziała. W każdym razie co? Piotrek będzie przygotował się do e, koszuli, do czego?
Mistrzostwa Świata w Słowacji. Na Słowacji to jest Nowe Zamki w, y, G P C.
W A P? G P C, czyli G P C, czyli trzy komendy. Start, góra, stojak. To jest jedyna federacja zawodowa, która ma komendę start, nie? Oni ogólnie, znaczy oni, parę osób narzeka na to, że za blisko jest stojak końca gryfu. Eee, aczkolwiek nie zdarzyło mi się jeszcze ani razu uderzyć w to, więc czy to jest kwestia e, szerszej ławki, czy to jest kwestia po prostu jakiejś rotacji zawodnika, czy krzywego ułożenia. Na pewno jak ktoś trenuje na tej ławce, gdzie jest e, bliżej, powiedzmy stojak końca gryfu, będzie miał łatwiej na e, ławce, powiedzmy na pomoście, która może być ciut węższa. A zawodnik, który trenuje na ciut węższej ławce, z kolei może być problem i będzie uderzał tu, ale to będzie uderzał tylko wtedy, kiedy podczas wyciskania pojawi nam się jakaś anomalia w postaci przykładowo słabego zębatego z prawej strony i ona się będzie nam otwierać, tak? Czy tak samo z drugiej strony, bo przeważnie jest tak, że ludzie odkładają zaraz przy stojaku, a z lewej strony jest mnóstwo miejsca. Mi to nie przeszkadza. Zobaczymy jak Piotrek. Piotrek mówi, że ławka jest super, także zobaczymy na większym ciężarze, czy taka właśnie anomalia, o której wspomniałem, u niego wystąpi, czy tylko reszta to pizdy, a my jesteśmy fajni, nie?
No i nie, no u Piotrka jest cały czas taka sama odległość. Nie ma problemu. Nie ma problemu, nie ma uderzania. Ale, jak zobaczycie z przodu, też odłożył bliżej stojaka. Nie?
Bliżej, no.
Jest bliżej.
Yy, trzecia seria rozgrzewkowa. Ciężar, jak widzicie, sto czterdzieści kilogramów. Zaczęliśmy sobie spokojnie, yy, bo mówię, dawno nie, nie wyciskałem, dość długi czas. Jestem jakoś od, odzwyczajony od tych ciężarów, yy, dlatego rozgrzeweczka idzie sześćdziesiąt, setka, teraz sto czterdzieści, już zrobię trochę większy przeskok, żeby się nie wystrzelać, bo jak wiadomo będziemy dzisiaj próbować znowu turbinę, yy, dlatego nic już, jestem trochę rozlatany, ale sto czterdzieści kilogramów, zobaczymy co pokażę.
Fajne, nie? No bo ja jestem, kurwa, inżynierem, jak już Michał powiedział. Michał, patrz, co ja tu wyinżynierowałem, żeby nie uderzać w tą prawą stronę. Szkoda, że nie wpadłem na to wcześniej, nie? No. Ja czekałem, aż skończysz, żeby to zrobić, wiesz. Dobra, Tomkowi sto dwadzieścia kilo ładnie poszło. Ty miałeś z którym barkiem z lewym problem? W prawej masz idealny chwyt, w lewej masz chwyt przesunięty. Jakby ci to nagrać, jakbym ci to nagrał, to masz idealnie prostopadle łokieć, sztanga, nadgarstek, a w prawej tak ci zaczyna, albo masz ramienno-promieniowy przeciążony i on po prostu puszcza. Temu zapytałem. No nie, a w lewej tak masz. Prawa idzie idealnie. Chyba że sobie prawą już wyćwiczyłeś przez to właśnie, że były te kontuzje i ona prowadzi zupełnie inaczej. A jeżeli tak jest, to w lewej też za niedługo się coś może pojawić. <laughs> Chujowego.
Taka ciekawostka teraz, zobaczcie na te taśmy, to są pierwsze taśmy, pierwsza wersja taśm z Monstera. Yy, nie wiem ile je już mam, trzeci rok chyba. W dalszym ciągu są i wiecie z czyjego kodu są kupione, nie?
To są te, które ja mu dałem.
Nie dał mi tych, bo ja je, ja je dostałem na urodziny, nie od ciebie, są kupione z mojego kodu, którego jeszcze wcześniej nie miałem, ale wiedzieli, że będę miał kod, dlatego zrobili tak porządne rzeczy.
Ja ci dałem. Tak, ode mnie.
Wiecie gdzie kupować, a jak chcecie, to idźcie do konkurencji.
Może być tak, albo tamto miał za mały ciężar, żeby na tym pomyśleć, albo w ogóle po prostu na tym się nie skupiał. A teraz, kiedy dostał jakąś tam, powiedzmy, wskazówkę, że coś może być nie tak, to po prostu się na tym skupił i tak tą rękę ustawił. Natomiast samo ustawienie e, nadgarstka na sztandze, tak żeby sztanga leżała u nas na nadgarstka, jest o tyle trudne, że my złapiemy sztangę, jak ona jest na stojakach, ale po zabraniu sztangi, chcąc złamać ją, ten nadgarstek nam się przesuwa. Więc tutaj jest kwestia tego, żeby nadgarstek został, a żeby sam zębaty z najszerszym popracował, czyli żebyśmy nie robili tak, tylko tu. Dlatego jest kwestia wzmocnienia właśnie zębatego przedniego, żeby to złamać, nie? Zobaczymy, co będzie wyżej. No. Mamy tutaj monstery od najsłabszego do najmocniejszego Pro Extreme trzy. Brakuje jeszcze Pro Extreme dwa i pomarańczowego pojedynczego. Czarny jest podwójny, niebieski jest pojedynczy. Niby niebieski ma być mocniejszy od podwójnego czarnego, ale według mnie czarny podwójny jest mocniejszy od niebieskiego. Czyli inaczej niż jest na stronie, ale to jest kwestia indywidualna po prostu odczucia. Czerwony, idealny do treningu R A F i wersja stworzona specjalnie dla Marcina, czyli yy, różowy. I w sumie też teraz dla mnie ten różowy by się nadał przy moim wyciskaniu. No i na koniec ruska turbina, czyli coś, co powinno być zakazane, bo jest raz, że niebezpieczne, dwa, że ludzie ciskają takie ciężary, to już jest do takiego typowego ego liftu, czyli podbudowania, podbudowania się wynikiem, bo dołożyć dwieście kilo w tym sprzęcie na potrójnym to jest chwila, moment. Tomeczek, dwie paki w ruskiej turbinie jeden dziewięć T D I, J T D, J T D M, dwieście koni na sztandze.
Tomeczek dwusetka dosyć gładko. A, oporowała w dół, powiedzmy, wydaje mi się lajtowo, czy nie? Dlaczego tak wolno szła? Dobra, w każdym razie zaraz do tego dojdziemy. E, ale uciekała mu troszeczkę na prawo. Miałem takie wrażenie, że wyprostuje za wcześnie lewą rękę, ale jakoś to opanował, także idziemy coś wyżej. Jeszcze na pojedynczej, czy na podwójnej już? Na podwójnej coś więcej. Tymczasem Piotrek, dwie paki w pojedynczej turbinie. Dwie paki, no, no ale dla Piotrka dwie paki. Trzy paki już robił w koszuli pojedynczej, więc e, wyglądało, że więcej po prostu problemu sprawiało mu opuszczenie tego ciężaru. Ach, idźcie do dupy, sam bym wyciskał. Kurwa, to mi się wyciskać już chce. Bądź blisko, Piotrek.
Zatrzymaj. Jedziemy.
Znowu prawa idzie za nisko.
Mocno, mocno, na głowę! Dawaj, dawaj!
Prawa, zjebana prawa jest to, co mówiłem od razu już. Był cały czas przychylony na prawo, czyli za bardzo e, łokieć uciekał mu do środka z prawej strony. Z kolei lewy prowadził się w miarę fajnie, no i przez to też wykończenie było takie, że lewa zakończyła pierwsza, a prawa jeszcze wisiała. No nic, większy ciężar.
Ja to samo podejście będę wykonywał, znaczy taki sam ciężar jak Tomek, dwieście dwadzieścia. Tak jak już wspominałem wcześniej, w sumie to jest mój, mój trzeci trening dopiero od roku na jakikolwiek ciężarach. Pierwsze dwieście od roku na rękach, tak więc dzięki tutaj, dzięki wielkie Grześkowi, że mi zauważył tą prawą, lewą rękę. Jednak okazuje się, że prawa wykończona, a, a lewa źle pracuje. Fajnie. To jest fajnie właśnie z, e, trenować w jakiejś takiej profesjonalnej, większej ekipie. Fajnie.
Dynamicznie było. Siły jest dość. Opanowanie sztangi Piotrek ma, no bo wyciskał w koszuli, więc taka pojedyncza turbina nie sprawiała mu na pewno problemu. Ale też uciekało mu to na prawo. Natomiast u Piotrka to uciekanie na prawo nie będzie wynikało, bo widziałem, dłonie już miał ustawione dobrze, nie będzie wynikało z jakiejś tam powiedzmy anomalii w jego ustawieniu, tylko z tego, że jeden rękaw turbiny był po prostu wyżej założony, przez co też bardziej oporował na łokciu. Co, idziemy wyżej? Cztery, cztery, czterdzieści, dwieście czterdzieści Tomek na podwójnej turbinie.
Daj mu zablokować łokcie, podtrzymaj mu ją. Bądź blisko, Piotrek. Do zewnątrz łokcie, do zewnątrz, do zewnątrz, ucieka na twarz, do przodu, sztanga do przodu, sztanga do przodu, hop! Nie ma góry, tak jak mówiłem. U Tomka notoryczny problem, on, on ma zawsze problem z tym dociskiem. Od zawsze, kiedy pamiętam, zawsze miał problem z tym dociskiem. Jak on nie trafi w punkt, teraz za długo schodził, ona mu uciekała na twarz, dopiero ja mu powiedziałem, że ma pociągnąć sztangę do przodu, nie łokcie, tylko sztangę, bo niektórzy ciągną same łokcie bez sztangi i wtedy sztanga ucieka na twarz. To już było za późno. To ma być wyczucie tego punktu, w którym ma opuścić i on go ma opuścić, a nie starać się powoli opuszczać. Biorę pełną odpowiedzialność za to, co się teraz stanie. Było dwieście czterdzieści, Piotrek założył podwójną turbinę, ale powiedziałem, że dwieście czterdzieści nie zejdzie, więc dajemy dwieście sześćdziesiąt. Stanę za Piotrkiem, będę asekurował. Myślę, że ma na tyle o, o, takiego, powiedzmy, okiełznania tej sztangi, czy, czy ma to w sobie wyuczone, że dwa sześć powinno zejść i bardzo ładnie wyjść.
Przyznam szczerze, że przeciążenie bardzo duże, jak w sumie dla mnie. Po roku przerwy, ale tego brakowało.
Miałem rację, miałem dobry pomysł, dobry pomysł miałem.
<laughs> Tak, miał rację. <laughs> Miał rację, pan, pan Triceps miał rację.
Koniec odcinka, będziemy sobie śledzić, myślę, te przygotowania. Może ten Tomek się w końcu przełamie do tego startu. Zobaczymy, jakie będziemy progresy notować, co... Znaczy, będziemy notować, jaki oni będą notować, bo ja nie mogę i szczerze troszeczkę mnie to wkurwia, bo od kiedy mam tą turbinę, to e, turbina przyszła zaraz po kontuzji, tak naprawdę. A gdyby nie kontuzja, nie schodziłbym z bomby i wierzcie mi, to mówię w tysiąc procent pewności, że powyżej czterystu w potrójnej turbinie macham tak, od strzału i to nie jest, powiedzmy, cwaniactwo, to jest po prostu pewność siebie, bo znam siebie i swoje szczyty formy w wyciskaniu sprzętowym. Więc teraz będziemy notować ich progres, ja będę tylko patrzył z boku i nadzorował, powiedzmy. Tyle. Subskrybujcie kanał K F D, mój kanał i Andrzeja kanał na Pornhubie.
Mój też, mój też.
Nara.
Tak jest.
K F D zaczyna rozbój. Ćwicz, jedz, śpij, powtórz. K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc jedziesz. K F D zaczyna rozbój. Ćwicz, jedz, śpij, powtórz. K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc...